Cześć, cześć, z tej strony Maximus i dzisiaj sobie zagramy w Star Wars 3 Zemsta Sithów, Revenge of the Sith i dzisiaj Aftermath in the Temple, poziom 15, jest to również 15 odcinek. Mamy 6 sekretów do znalezienia w tym poziomie. Pamiętam ten poziom, nie jestem jego fanem, bo to są jedni z najbardziej wkurzających przeciwników, jacy istnieją. Dokładnie, ale to na spokojnie. O, przypadkiem nacisnąłem, że zaczynamy. Spoko, podoba mi się i tak to mieliśmy zacząć. O, fajnie.
How many other Jedi have managed to survive?
Heard from no one, have we?
I saw thousands of troops attack the Jedi Temple.
Received a coded retreat message we have.
It requests all Jedi to return to the temple. It says the war is over.
Well, then we must go back.
Suggest dismantling the coded signal, do you?
I can only hope we're not too late. I don't wish to be the last of the Jedi.
<laughs> Do piksela jest oczywista.
To the very summit of the temple we must go. There shall we find the beacon and end this deception.
Master, I fear for Anakin.
Clouded is his fate. Concerned for him I am. Quickly, young Obi-Wan.
Jej, będziemy tak grać dokładnie z Jodełem. Mamy obok siebie Jodeła! Dokładnie.
I'll make you eat that blaster. It's no use.
O nie, nie! Nie!
Time for this there is none.
Wow! Jakim cudem ja to zrobiłem, tego nie wiem. Jak zawsze zresztą.
Stop. The clones must be.
Dobra.
A chance you never had.
I preferred it when the clones were our allies.
Attacking the clones are
Kurde, wiedziałem, że będzie mnie. Dobra.
Jedi traitor.
Niesamowite jesteś, Obi-Wanie.
Snipers on the upper levels.
Tak jest. Idź, Jodeł, idź, idź, zgadzam się. Bo ja aktualnie potrzebuję się podleczyć troszkę, ale tam była bakta w sumie.
Back!
Właśnie, wycofaj się. Dobra, Jodeł sobie poradził, jak najbardziej. No, to zresztą jest Jodeł, a więc co mu się dziwić.
I'll take that.
Zostaw Jodeła!
Is that all you've got? You're no better than a droid.
Dobra. Wyrzuciłem go do góry, zaczepi się. Możemy sobie to wziąć.
Ah, that's better.
At peace with the Force we be.
Dobra. Nie! Zanim zdążę wystrzelić. Jest wkurzający. Ła, co to to?
You can do better than that.
Świetnie nic nie zrobiłem prawie.
Hold your positions.
Nie wierzę. Tylko jednego trafił tym atakiem ładnym.
Those charges.
Dobra. Teraz ci będą nas napieprzać. A nie, wysadzą nam kolumnę. Świetnie, uwielbiam to. Wysadzajcie. Boom. Róbcie boom. Tak jest. I zrobili nam przejście, o to chodzi.
To the beacon we must go. This way.
Oczywiście, żebym sobie nie trafił.
Stay back.
Stay back.
Detonators active.
You make this too easy. The Force is strong here.
Hold your positions.
Dobra, mamy to.
Take them down.
Perfect timing.
Tak, no tego dużego.
Master Yoda, behind you!
Tak jest. Dokładnie. Nie wierzę, że straciłem to.
Come down here and fight!
Take those Jedi down.
Ła. Kurde. Ła, jak obrywam.
Master, you must be.
Wow, ja tylko kwadrat przytrzymałem. Żebym to trafił. Ty, ja myślę, że z dwójką Jedi sobie poradzisz? Jeszcze z Jodełem?
To the beacon room we must.
Dobra, bo chcę sprawdzić, co jest w tamtym jeszcze.
We seem to have attracted some unwanted attention.
Divide that attention we can.
Shall we split up?
And may the Force soon bring us together again.
Okej. Fajnie. Się speed upnęliśmy. Masz bazukowy.
Lock and load.
They don't stand a chance now. Stay down.
No nie, nie wiem, kogo strzelałeś, ale...
Power of the Force, my friend.
O, mamy młodzika Jedi. Czemu nie spadłeś? Halo, lewitujesz. To jest chyba wystarczający powód, żeby spaść, co nie? Nie, po prostu muszą być... Niesamowity jesteś. Daj. Co mam ci dać? O nie, tylko nie ci. Dobra, najpierw płotki.
You're bigger than me. Try harder.
Świetnie. Tego chciałem.
Stand down.
Dobra, mamy dwa gudy, świetnie. Oła, nie spodziewałem się tego, że mnie podpali. Oła, no przestańcie miotać ogniem. Miotacze ognia. A tamten, temu co się stało?
Fight your programming.
Nie wierzę, złapał mnie jeszcze dziad.
Fancy armor's no match for skill.
Żeby tak spudłować. Widzielibyście to, żeby tak spudłować. Wiedziałem, że mnie trafi. No, trafi mnie jeszcze raz pewnie. Dobra, trzeba się podleczyć z wszystkiego, co się mam. Dobra, nie, najpierw trzeba skoczyć. Albo zostawić sobie tyle, żeby można było skoczyć. Dobra. Można to wskoczyć? To jest zbyt skomplikowane dla ciebie. A, tam można było wejść od tamtej strony. Okej. O. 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 O.
A peculiar skill you have, Master Obi-Wan, for finding trouble.
Stop, Jedi!
Time for this there is none.
O Jezu, nie, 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 najpierw bazuczkę, najpierw bazuka, najpierw bazuka.
I don't think so. Blaster, hardly worth my time.
Kurde, nie wierzę. Dobra, najpierw bazuka. Dobra, czekajcie, czekajcie. Czekajcie, Area Attacks. Palm Shock. Sai Smash. Nie odblokowanych tych wszystkich. Może Criticala? Nie, Criticale żadne, dash ataki. Czekajcie. Tu mamy i hold trójkącik. Wow! Widzieliście to? A widzicie? Dobra, widzieliście to, a jednak widzicie to, że lewituje tamto. Dobra, zaraz zejdziemy do Masterfula.
Move this alone. I cannot.
Aha.
Let these clones stop us. We must not.
Jak nie możesz, Jodeł? Ja ci muszę serio pomóc z takim maluszkiem? Boże kochanym. Wiem, żeby to przejść dalej zrobili, ale...
I sense something.
I wiem, gdzie ty sensujesz. Dobra, czekajcie. Dobra, inteligencja. Dobra.
I'm growing stronger.
O, wyleczyliśmy się akurat, nie zaczepiście. Dobra, tylko szkoda mi zdrowia mojego.
Everything's locked down.
No i całe moje straty teraz. No i tak to wygląda właśnie, walka z tymi. Się po prostu traci. Nienawidzę tego. Wszystkie moje impresywy straciłem. Masterfule w ogóle. Okej, o, weszliśmy teraz tutaj.
I've never seen anything so cruel. Why would the clones do this?
Responsible for this, the clones are not.
No.
An act of hatred, this was. Strong is the dark side now. Urgent our mission is. Attacking the clones are
I preferred it when the clones were our allies. You're no better than a droid.
Te komentarze są you not better <laughs> than a droid.
Hold your positions. He's coming through. Jedi traitor.
No. Coś ty...
Stay strong, boys. Fire in the hole.
the wrong side the clones have chosen.
Okej, dobra, wiem, jak to zrobić.
Stay on target. Die.
Tego nie zamierzałem teraz zrobić, no ale lubimy ten atak bardzo. Nie oszukujmy się, jest fajny.
Keep the Jedi in your sights.
Oła. No nie no, dajcie mi się zabić wszyscy. Tak, wiem, że na górę potrzebujemy wejść. Dobra. Pozwólcie, że najpierw się podleczę. Tyle, żeby na skok mi wystarczyło oczywiście.
Establish your positions.
To the beacon we must go.
Is that all you've got? And stay down.
Another Jedi. Flame on.
Nie o to mi chodziło akurat, nie? No ale... Nie wierzę. No nie wierzę, zostawże mnie.
I've spotted the Jedi.
No serio, że go nie załatwił. Serio.
Time for some action.
Back!
He's over here!
They've activated the temple's lockdown protocol.
The Force is strong here.
Właśnie, aktywowali jakiś tam protokol. Good. Może załatwić wszystkich.
Great. More trouble. It's no use.
Good.
You're beaten. Come down here and fight!
O! Tutaj. Dokładnie. O to chodziło, proszę państwa. O to właśnie chodziło.
You want some of this?
Dziękuję. O, Yoda się tutaj pojawił teraz.
Discovered us, the clones have.
Wow. To było fajne.
Faster speed.
Nie oszukujmy się. To stuknięcie.
Take this. You can do better than that.
Impressive.
Get to the beacon room we must.
Dobra. Zgadzam się. Anakin po drugie musiał się dostawać. My idziemy po tej stronie, to jest fajne. Fajnie to wymyślili sobie. O! Czekajcie, pozwólcie, że się wyleczę. Czy się przyda być tutaj wyleczonym dokładnie?
Lock and load.
Nie. Ła, za co to?
Fancy armor's no match for skill. You make this too easy.
Take those Jedi down.
O, <laughs> teraz go sobie zobaczyłem.
Kill the Jedi.
Ła. Boże, za dużo was tutaj. Sorry, trzeba było tak to zrobić.
Control. Pretend you never had.
Wow. No tak, tu jest ten.
There's one.
O, zdrowie. Ała, ała. Jak chcę zdrowie.
My stamina's increasing.
Dobra. X, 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 X. Nie X, kółko. Kółko. Chodź. No, giń, giń, giń. Jak ja mam takiego cela, no to se może ginąć. Można niszczyć rakiety, dobra, zaczepiście. Dobra, najpierw się skupmy na obronie. Musi ochłonąć, nie oszukujmy się. Kurde, zaraz padnę. Dobra, jedno padło. No nie, skup się na obronie.
O. Ciekawe, co się zrobiło. Oj, oj, oj. Oj, oj, a tobie co się stało? Ciekawe, dobra. O, jesteśmy w archiwum w końcu. O, i to są ci, których właśnie nie lubię. Oni są tragiczni. Oni się pojawiają tylko w tym poziomie, więc wiecie, to jest dobre.
Let's see what they're made of.
Let me show you how it's done.
Stay down!
Give it up and you're dead.
Już wiecie, czemu ich nie lubię.
Your armor won't protect you. You'll have to be faster to beat me.
Dobra.
I'm going to eviscerate you.
O, impressive.
I'm getting too old for this. Fancy moves won't save you.
Impressive.
We shouldn't have trusted you.
This one's mine.
O, teraz jakiś czek, a ja zdrowia nie mam, to też jest problem. Pozwólcie, że będę cierpliwszy.
You're not facing a Padawan this time.
Nie.
Don't move!
To jest niesamowite. Nie, nie oszukujmy się, rzucenie mieczem, przytrzymając te moje super combo, wombo.
You'll have to do better than that.
Dobra, mogę się teraz podleczyć. Kurde, padnę. Nie, nie uwierzycie mi, ale ja naprawdę padnę. Kurde, mogłem jednak... Tamto za dużo zdrowia zabiera.
You haven't seen anything as fast as I am.
No i są przejebani. Ja nie mam zdrowia już prawie. Dobra, musimy uciekać.
I hope they're better trained than the others. You're supposed to be the best.
O Boże, mam nadzieję, że to jest koniec.
Fight your programming.
Jezu, to jest już koniec. Udało się, nie wierzę.
Master, there's something I must know.
Bez śmierci. Uff.
If into the security recordings you go,
Only pain will you find.
I must know the truth, Master. It can't be.
You have done well, my new apprentice. Now, Lord Vader, go and bring peace to the Empire.
I can't watch anymore.
Destroy the Sith. We must.
No. Dokładnie. Wow, Mission Rewards. Ładnie impresywów się nabiło, kur. I Masterfully też jest fajnie, o. Maxa tego zdobyłem. 3 tylko. <laughs> Nie dziwię się w sumie. Okej. Dobra, najpierw trzeba po komba iść, czyli po area ataki. Teraz po... Nie oszukujmy się, komba są w tym wszystkim najważniejsze. I teraz po grapple na maksa. I teraz możemy sobie coś tutaj zrobić. Nie uda się, prawda? Mogę sobie z czegoś, z jump ataków mogę sobie zrezygnować trochę. Bo tyle powinno wystarczyć. Albo całe sobie zdejmiemy z tego, czekajcie. I teraz zobaczymy. Tutaj na maksa to. Czy potrzebuję coś? Dobra, Force Pusha bym sobie dorównał. Z Force Stunem. Saber Throwa chyba nie... Albo Saber Throw. Dobra, możemy pójść po Saber Throwa. Tutaj mamy te lokty. Throwdown, dobra, może Grapple'a uda nam się kiedyś zastosować, kto wie. Dashing Lunge, a to mamy Area. Focus Psybomb, X i hold trójkąt. Focus slash combo, hold trójkąt. Focus Shockwave, hold plus trójkąt. Critical ataki mamy. Next strike, dobra. Mamy to, dobra, skończmy to wydawanie tych punktów. Będzie. Dobrze. Your game has successfully been saved. A Friendship in Flames. Dokładnie, będzie teraz Anakin versus Obi-Wan. To znaczy teraz będzie Obi-Wan versus Anakin. Dokładnie rzecz biorąc. A więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do następnych. Trzymajcie się. No i cześć. Pa pa!